Heja ziomy, witajcie na kanale The Emil P w 10. chyba odcinku. Dzisiaj chcę was nauczyć, jak grać na takich kubeczkach. Wpiszcie sobie jakby co na internecie C, U, B, C, U, P, S, Cups i wtedy wam wyjdzie taka piosenka i w ogóle sorry, że jak jestem w powietrzu, ale no jakoś tak mi się nagrywa lepiej. I nagrywam już ten odcinek trzeci raz i myślę, że mi się nie zwali. Dobra, miłego oglądania i dawajcie łapki w górę. Że widzicie jakieś tu butelki, ale nie mam jak nagrywać. Dobrze, w ogóle to wygląda te granie na kubkach tak. Sorry. Pomyliłam ręce. Oczywiście, Olka pomyliła ręce. Tak, zrobię wam jeszcze raz i głośniej. Co ja robię? I tak właśnie wygląda gra na kubkach. I chcę was dzisiaj tylko właśnie zrobić. Najlepiej sobie kupcie takie z Ikei kubki plastikowe, a jak nie, to w kantorze, bo u mnie w kantorze można podobnie kupić kubki i w sklepach, nie wiem. Dobrze. Pierwsze ten, to odłożymy sobie na razie kubek i będzie to wyglądać tak jak na pierwszy, czyli dwa klaśnięcia. Dwa klaśnięcia, raz i dwa. Potem trzy razy. I wtedy znów klaszczemy jeden raz. Jeszcze ostatni raz. Dobrze, teraz bierzemy nasz kubeczek i zrobimy to w całości. Teraz bierzemy nasz kubek, bierzemy go tak z góry, o tak. I robimy coś takiego. I jeszcze raz.
Dobrze. No to jeszcze raz powtórzymy sobie. I jeszcze szybciej. Trochę jeszcze szybciej. I tak. To jest chyba nasz pierwszy etap. Teraz zrobimy sobie drugi etap. Teraz spróbujemy zrobić ten drugi etap. Czyli raz klaśniemy, bierzemy, klaśniemy, bierzemy o kubek o tak. O tak. O tak. Teraz wam pokażę tą ręką. O tak, bokiem. Ok, bokiem, lewą ręką. I teraz tym trzeba zrobić tak. To pokażę wam jeszcze raz, tylko prawą ręką. Raz i dwa. I tak, nie? No to jeszcze raz. O matko. Dobra, no to jeszcze raz. Dobra. I teraz ostatni raz i robimy dalszy krok. Tak. Ja pokazuję wam tak, żebyście nie widzieli lepiej. I tak. Teraz bierzemy tą rękę i tak bokiem kładziemy. Dobra, jeszcze raz. Teraz musicie, jak robimy to, to musicie mieć jak najbliżej tego ręce, żeby potem stuknąć i wziąć drugą ręką kubek, kłaść i hop, taki krzyżyk. To jeszcze raz. Dobra, no to i tak. Tak. I tu mamy bok. Bierzemy i ręka na jedna ręka tak, druga ręka tak. I to musi być taki krzyżyk. Dobra, i teraz zrobimy to w całości. Nie za blisko kamera jest. Dobra, to jeszcze raz. I tak, teraz trochę szybciej. Jezus, ciało na. Najlepiej róbcie te chytanie lewą ręką. Nie? Raz i dwa i trzy i cztery. I teraz od nowa. Szybciej. Szybciej.
Nie wiem, co ja zaraz zrobiłam. Dobra, i teraz to składamy w całość. A jak nie nadążyliście, to przewijcie sobie o tak. I zrobicie to jeszcze raz. No to trzy. Jeszcze raz. No. Jeszcze raz. No. I ostatni raz. Dobra. Myślę, że filmik się Wam podobał. To zrobię to jeszcze ostatni raz. I dawajcie subskrypcje, łapki w górę i komentarze. Pa, pa! Dobra, to robimy. Pa, pa!